Cześć, jestem Ola, to jest Igor, a to jest Kasia.
Zachęcamy i zapraszamy Was do obejrzenia tego filmiku.
Myślę, że Wam się spodoba.
Boże, minęła jedna lekcja, mnie już plecy bolą.
Fajnie było, gdybyśmy mieli tablety zamiast książek.
Co tam u ciebie?
Chyba wszystko dobrze. Właśnie ostatnio u nas w szkole wprowadzili tablety zamiast tych ciężkich plecaków.
No to masz dobrze, bo ja mam taki ciężki plecak, że masakra.
No to może zobaczymy, ile waży.
Twój nic nie waży, a mój waży aż dziewięć kilo.
Jest mi tak lekko, a tobie?
Mi też.